Dlaczego ty, osoba o tak wielkiej urodzie, o takiej rewelacyjnej figurze, kobieta, utalentowana aktorka, którą Kevin Spacey sam wybrał, żeby grała u jego boku w reklamie banku, nie zagrała jeszcze żadnej głównej roli w filmie?
Ja podobno się nie do końca dobrze sprzedaję w Polsce.
Dlaczego?
Yy,
No, no co?
mm, ja, ja, jak, jak, jak ja mam ci odpowiedzieć na to pytanie?
Jaki jest powód?
Yy, czy uważasz, że yy, niektóre amerykańskie aktorki, takie, które yy, mają dany typ urody, mm, oczywiście zdolności, yy, miałyby co grać w Polsce?
Mhm. Angelina Jolie na przykład?
Na przykład?
Nie.
<laughs> E, więc ja po prostu, <laughs> no, mm,
<laughs> Masz zbyt wyrazistą urodę?
podobno, podobno.
Mhm.
Podobno mam zbyt wyrazistą urodę, e, nie pasuje, nie, nie usłyszałam parę razy w życiu e, taką opinię od, od e, różnych e, e, em, reżyserów, na przykład, no wiesz, fajny casting, ale a wiesz co, nie wyglądasz jak dziewczyna z Przemyśla.
Kurczę.
Mówię, kurczę, jak wygląda dziewczyna z Przemyśla? N- Jest coś takiego, że nasze kino potrzebuje trochę innego typu kobiet. Nie, nie robi się y, mm, kina, w którym mogłabym zagrać.
Mhm.
Jest to bardzo przykre. E, długo z tym walczyłam, a w tej chwili się z tym pogodziłam i y, Kasia Figura kiedyś mi powiedziała, że muszę poczekać.
Ale czy to nastawienie producentów, reżyserów wpędziło cię w jakieś kompleksy?
Jak byłam młodsza, tak, bardzo.
Jakie?
Mm, nie do końca lubiłam siebie, wiesz? Taka, jaką jestem.
Taka kobieca?
Tak.
Boże, to straszne, bo jakby twój olbrzymi atut nagle przeradza się w twoje przekleństwo.
Kiedyś jeden z reżyserów mi powiedział też taką rzecz, to było na samym początku. E, jeden w sumie z ważniejszych reżyserów w Polsce, że z takimi ustami to ja nic poważnego nie zagram.
No, wspaniale.
<laughs> Wierzę, że nie mówił prawdy. I tak, i tak to się e, zmieniło. Ja, ja zaczęłam grać przynajmniej normalne dziewczyny, przy, przynajmniej jeśli chodzi o seriale.
Mhm.
E, na początku e, dostawałam e, tylko i wyłącznie rolę e, prostytutek, e, bądź też jakichś takich głupich idiotek, które, które, e, które grają tylko jakimiś tam swoimi atutami.
Mhm.
W pewnym momencie e, zaczęłam grać normalne dziewczyny.
Chyba serial pomógł, co? Pierwsza miłość trochę, czy nie?
Też, też.
A z kim ci się marzy współpraca?
W Polsce?
Tak.
E, Z Wojtkiem Smarzowskim?
Z którym pracowałaś przy reklamie z Kevinem Spacey.
Tak.
Mhm.
E, I z Małgośką Szumowską.
Tak? Myślisz, że jest jakiś kontakt między wami? Myślisz, że to się zdarzy?
Yy, z Wojtkiem Smarzowskim mam kontakt. Pracowaliśmy razem przy reklamie, pracowaliśmy też razem przy serialu, e, przy Brzyduli.
No tak. Mhm.
I bardzo się polubiliśmy, e, no ale to trochę jest tak, i, że mm, i u Wojtka Smarzowskiego, i u Małgośki Szumowskiej trochę inne kobiety <laughs> w ich kinie występują.
A jak z teatrem? W teatrze takie usta mogą grać? <laughs>
<laughs> Ojejku, w filmie też mogą. E, mogą jak najbardziej. E, powiem Ci szczerze, że bardzo tęsknię za teatrem i, i bardzo, bardzo chcę do niego wrócić i mam nadzieję, że to będzie e, pierwsza rzecz, którą będę robić e, po urodzeniu dziecka.
Mhm. Jak jest w showbiznesie, jeśli chodzi o to tak zwane mm, wygryzanie siebie nawzajem? Bo niektóre portale y, cały czas donoszą, że jedna gwiazda wygryzła drugą, jedna przyszła na casting, dostała się następna, że rodzi się nienawiść, zawiść, y, presja. Jak jest rzeczywiście między wami, kobietami, pięknymi kobietami w tym naszym piekiełku polskiego showbiznesu? Tylko bez ściemy, proszę.
Myślę, że różnie. Czym jestem starsza, tym coraz bardziej to zauważam. Natomiast ja jestem w ogóle takim człowiekiem, który nie do końca słucha tego, co się dzieje dookoła i, i długo nie zauważałam pewnych rzeczy.
Mhm.
Mało tego, ja jestem takim, taką osobą, która, mm, która chce jak najlepiej dla swoich koleżanek, przyjaciół i sama wiem, czytając powiedzmy dany scenariusz, że mogę nie do końca pasować. Pamiętam nawet taką jedną sytuację, kiedy powiedziałam do reżysera castingu: słuchaj, a może weźmiecie tą i tą, ona świetnie będzie pasować.
Mhm.
I oni byli trochę zdziwieni, e, ale wybrali tę osobę i ona rzeczywiście pasowała. I ja wiedziałam, że to nie jest dla mnie.
Mhm.
Więc ja jestem troszeczkę poza tymi rozgry- rozgrywkami i, i nie chcę w nich uczestniczyć.
Ale one są.
Myślę, że gdzieś tam na pewno.
Mhm. Niemniej jednak nie doświadczyłaś tego na własnej skórze.
Nie wiem. Może doświadczyłam, ale o tym nie wiem.
Nie wiesz tak, czy, nie wiesz, czy ktoś cię wygryzł z jakiegoś projektu.
Nie wiem, możliwe.
<laughs> A czy jakiegoś ruchu zawodowego żałujesz? Na przykład tańca z gwiazdami żałujesz z dzisiejszej perspektywy?
Mm, nie.
Mhm.
Nie żałuję. To był bardzo ciężki okres, yy, bardzo fajny, ale bardzo ciężki. Nie ukrywam, że to była bardzo ciężka praca i nie do końca, nie do końca się w tym odnajdywałam.
Szczególnie na live'ach. Dużo bardziej, e, e, dużo większą przyjemność sprawiały mi same treningi, mimo tego, że były bardzo ciężkie.
Mhm.
E, live'y bardzo mnie stresowały i, i nie czułam się na nich pewnie, także mm, żałuję, że... Ale to też nie, nie oszukam swojego organizmu. Tak, tak do tego podchodziłam i możliwe, że dzisiaj tak samo bym do tego podeszła. E, ale to ciężki okres.
A oglądasz dzisiejsze wydanie Tańca z Gwiazdami?
Y, nie. <laughs>
<laughs> To nie przyznawaj się lepiej. Pewnie tam, wiesz, chcą, żebyś im kibicowała jako weteranka.
Nie. Nie. Ja w ogóle bardzo mało telewizji oglądam, może dlatego.
Mhm. A siebie w telewizji?
Yy, oglądam, nie, nie, nie zawsze, ale oglądam ze względu na to, żeby wiedzieć, yy, co mogę poprawić.
Mhm. Mhm. Czyli krytycznym okiem.
Tak, jak najbardziej i pod takim kątem, yy, żeby wiedzieć, jak, yy, jak jestem pokazywana, jak, jak, jak yy, dany materiał jest yy, oświetlany, yy, w jaki sposób prowadzony.
Mhm.
To mi pomaga później w dalszej pracy. Jestem obciążona genetycznie, dlatego jest to dla mnie ważne. W tej chwili, kiedy przygotowuję się do roli matki, tym bardziej jest
Mhm.
ważne moje zdrowie. Odpowiedzialność za małą istotę, tak naprawdę za człowieka, za którego będę musiała być odpowiedzialna przez całe życie, to na pewno daje dużo do myślenia i, i na pewno stresuje. Ja od razu przyznałam się, że, że jestem w tej ciąży e, agencji, e, z którą współpracuję. E, I nie do końca byli chętni, żeby w... producenci, reżyserzy nie do końca byli chętni, żeby ze mną dalej współpracować.